Pomoc z zewnątrz, z góry. Angażowanie woli jest słuszne, ale nie wystarcza. Nie zdołamy wszystkiego osiągnąć własnym wysiłkiem. Nie wydobędziemy się z bagna jak baron Münchhausen, ciągnąc się za własne włosy. Ci, którzy liczą wyłącznie na siebie, stają się agresywni, despotyczni, uparci i pyszni. Człowiek musi zależeć od czegoś jeszcze. Zasadniczy kłopot z ateizmem polega na tym, że ateizm wdycha to samo powietrze, które przed chwilą wypuścił z płuc. Poza naszą wolą musi istnieć jakieś inne źródło mocy. Pożywienia też nie czerpiemy z samych siebie, lecz ze świata roślin i zwierząt na zewnątrz nas. Żaden organizm nie jest samowystarczalny, ale utrzymuje się przy życiu przez kontakt ze środowiskiem, z czymś poza sobą. Potrzebujemy powietrza, by oddychać, a światła, by widzieć. Tuż po narodzinach nasz umysł przypomina niezapisaną tablicę. Pięć zmysłów dostarcza mu surowca, z którego intelekt, jak potężny promień rentgena, wydobywa stopniowo idee, łączone następnie w sądy i rozumowanie. Nasz duch również się zespala z szerszym światem duchowym. Nie jesteśmy jak zbiorniki, ale jak studnie. Wzrastamy nie tylko dzięki własnej pojemności, ile dzięki dopływom z zewnątrz. Nasz intelekt i wola potrzebują współdziałania z Bożą łaską, która w intelekcie staje się wiarą, a w woli mocą. Boska energia prawdy i miłości nie rodzi się w nas, lecz przez nas przepływa. Podobnie jak przez oddech mamy kontakt z powietrzem, którego nie widzimy ani nie możemy posmakować, tak relacje z boskim źródłem nawiązujemy przez modlitwę i siedem kanałów łaski wspierających nasze zubożone ludzkie siły. Kiedy jednoczymy swoją wolę z tą boską energią, napełnia nas spokój, a także gotowość do służenia innym. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.